Jedziesz.
Mamy to. Nowa lampa Nanlite Forza siedemset dwadzieścia. To będzie pierwsza rzecz. Dorota jeszcze nie wie, ale musi mi pomóc. Mam nadzieję, że e, będzie chętna, bo światło jest duże, światło jest mocne i potrzebuję modelki. Zgadnijcie, dlaczego Dorota się nie odzywa. Dorota ma doskonały pomysł. Otóż e, Dorota wyznaje taką filozofię, że lepiej nie mówić nic, niż pierdolić głupoty.
Poza tym nie wszystko da się wypikać.
No właśnie, poza tym Dorota dużo przeklina, więc... Widziałaś karton przy pokoju?
<laughs> Po co jeden?
No. Dostaliśmy paczuszkę dzisiaj i w tej paczuszce jest bardzo duża i bardzo mocna lampa. Nowa Forza. No, idziemy, idziemy testować. Smok! Widziałeś, że mam ten obiektyw brudny? To panienka, asertywna. No, asertywna jest. Chodź, babciu. A wiesz, że będziesz jutro modelką?
Hmm.
Naprawdę?
E, za ile?
Nie wiem, ale makijaż zrobisz.
Mm, dzisiaj... Dzisiaj zrobię.
Światło jest ważne. Jakby bez światła nie ma, nie ma nic. My dostaliśmy światełko, które w założeniu, przynajmniej ja tak to widzę, ma szansę przebić to światło słoneczne i spróbujemy to pokazać, a jak nie przebić, to przynajmniej zasymulować. Taki jest cel. A co nam z tego wyjdzie, zobaczymy. Mamy to świateło, świateło mamy bardzo krótko, więc jeszcze nie było dużych testów. O, patrz, teraz są światło ładne. Słoneczne. Zrobimy takie w studio?
Mhm.
Spróbujemy?
Mhm.
Żartowałem z tą modelką, wiesz?
Tak.
Jak już jesteśmy przy sekretach, są takie miejsca w Warszawie, które e, przebiegają zaraz obok głównych arterii, głównych ulic, a są absolutnie magiczne. To wciąż jest Warszawa.
Mhm.
Lubisz tędy chodzić?
Lubię. Może nie tą ścieżką?
No, jest kilka innych ukrytych.
Ale lubię.
Jak macie jakieś swoje ulubione miejsca w Warszawie, to nam zostawcie cynk w komentarzu, ale nie takie, wiecie, sesyjne, gdzie wszyscy chodzą, tylko takie perełki, takie, takie miejsca sekretne.
Top secret.
Podzielcie się, mamy mało subskrybentów jeszcze, więc nie wycieknie daleko.
Widzicie tutaj? A tak swoją drogą, dzisiaj nagrywamy czymś innym. Dostaliśmy, e, czy dostaliśmy, kupiłem za hajs nowy, nowy filterek N D Misji i ten, chodź tam pójdziemy, tam jest ładnie.
Chodźmy.
Dzięki czemu mogę sobie w locie, o, teraz troszkę rozjaśnić. Jest lepiej. No, trzeba sobie pomagać. Kamera, której używam, słabo działa w autoekspozycji, w auto I S O, więc robię to filterkiem N D na starym, manualnym, e, obiektywie. Dorota powiedziała ostatnio, nie sądziła, że po tylu latach pracy trzeba będzie uczyć się cały czas nowych rzeczy, no ale technologia się zmienia i wymogi też się zmieniają. Czemu? Dzień dobry. Dzięki czemu mamy, y, motywację do rozwoju. I to jest fajne w tym wszystkim, że trzeba się rozwijać, uczyć się nowych rzeczy. E, mam nadzieję, że uda nam się pokazać Wam kilka ciekawostek odnośnie świateł, e, w ramach właśnie edukacji, w ramach nauki. E, między innymi to światło, które właśnie czeka na nas w studiu, na rozpakowanie. E, jeszcze, jeszcze nie widziałem, jak to działa. Wiem tylko, że jest mocne. Jest, e, prawie jak słońce. Dzisiaj wziąłem fatalny obiektyw do robienia widoczków. No, ciekawe, czy zgadniecie, jaki mam obiektyw dzisiaj. Dzisiaj nowy obiektyw i powiem Ci, że flary są brzydkie.
Są brzydkie flary, to ja wiem, dlaczego dzisiaj tak się nie znalazło.
W ogóle Dorota powiedziała, że dzisiaj nie mamy flow i to nie wejdzie do materiału. Tak to jest. Dokładnie. Musimy Wam powiedzieć o jednej rzeczy. Otóż recenzja, czy ta lampa, o której będziemy dzisiaj opowiadać, dostaliśmy do testów od dystrybutora. Przyjechała do nas z Nanlite, ale nie jest to promocja płatna, nie dostajemy za to kasy, oni nie wiedzą, co my powiemy, więc wszystko to, co usłyszycie, są to nasze własne przemyślenia. A ważne jest to, żebyście wiedzieli też, że używamy Nanlite'ów od ponad dwóch lat. Mamy pięćset, trzyset, sześćdziesiąt dwie, mix panele i kilka Pavitubes. Za wszystkie zapłaciliśmy z własnej kasy. Dostaliśmy jedną z dwóch lamp. Tak, tak, ty też jesteś.
<laughs> Ja nie jestem, ale ty masz koszulek.
A, ja mam koszulek. A, jest tak, Nanlite.